Śnieg! Cześć dzieci! Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego zimą lepimy bałwana? Bałwan. Podzielmy ten wyraz na sylaby. Bałwan. Jeszcze raz. Bałwan. A ile ten wyraz ma sylab? Policzmy. Bałwan. Policzcie razem ze mną. Bałwan. Ten wyraz ma dwie sylaby. Bałwan był znany już w średniowieczu. Ale, dlaczego ilustracje z biblioteki w Hadze? Skąd? Haga. Jest to miasto w zachodniej Holandii nad Morzem Północnym. Wracając do tematu. Ilustracja z biblioteki w Hadze pokazuje topienie bałwana nad wrzątkiem z wodą. Ten bałwan na pewno się roztopił. Spójrzcie, mam tutaj garnek z wrzącą wodą i lód. Wprawdzie nie mam śniegu, ale z lodem stanie się dokładnie to samo. Gdy wrzucę ten lód do wrzącej wody, to on od razu się rozpuści. Zobaczmy to jeszcze raz. Powstała teoria, że kiedyś bałwana topiono tak, jak marzannę. A słowo bałwan oznacza posąg bóstwa obdarzonego czcią. Według różnych źródeł słowo bałwan pochodzi od takich wyrazów jak posiadający moc, silny, potężny, a także kloc, bryła, bohater, siłacz, idol. Z czasem bałwan zaczął oznaczać głupca. W końcu nikt z nas nie lubi być nazywany bałwanem, prawda? A od słowa bałwan pochodzi wyraz bałwochwalstwo. Bałwo co? Bałwochwalstwo oznacza oddawanie czci bożkom lub bezkrytyczne uwielbienie kogoś lub czegoś. A teraz przyjrzyjmy się różnym bałwankom. Michał Anioł, znany artysta, dostał kiedyś zlecenie na ulepienie śniegowej rzeźby, która przetrwała całą zimę. Spróbujmy zrobić takiego domowego bałwana bez użycia śniegu. Wykorzystajmy do tego mąkę ziemniaczaną i żel do mycia. Do miski wsypcie mąkę ziemniaczaną i wlejcie żel do mycia. Następnie wszystko razem wymieszajcie.
Potem zróbcie śniegowe kule i stwórzcie bałwanki. Znane bałwanki z bajek to między innymi Arktos z bajki pod tytułem Tabaluga, który jest czarnym charakterem. Natomiast Olaf jest przyjazny i marzy o lecie, nie zdając sobie sprawy z tego, że latem by się rozpuścił. Zostańcie ze mną, bo na końcu filmiku dowiecie się, w jaki sposób zrobić bałwanka, który nie rozpuści się w ciepłym domu. Lepienie bałwana jest świetną zabawą. Kiedyś z węgielków robiono oczy, buzię i guziki. Nos był z marchewki, ręce z patyków, a na głowę zakładano garnek. Teraz coraz częściej bałwana można zobaczyć w szaliku, czapce, a nawet w rękawiczkach. No dobrze, a co zrobić, jeśli za oknem nie ma śniegu? Już Wam pokazuję, ponieważ teraz pora na zabawy. Bałwanki możecie wykonać za pomocą jajek, pomponów i drucików kreatywnych, a nawet płatków kosmetycznych. Żeby było ciekawiej, użyjcie pęsety do przenoszenia pomponów. Pianka do golenia lub pasta do zębów są super. Zamiast pomponów tym razem jest ziele angielskie. A do ozdoby wykorzystałam również piórka. Tutaj przedstawiam Wam kokosowego bałwanka. Za pomocą wykałaczki spróbujcie zrobić bałwankowi oczy, nos, buzię i guziki. Skarpetka i mąka? To jest to! Oprócz mąki do stworzenia skarpetkowego bałwanka można wykorzystać gumki recepturki i mazak. Talerze papierowe i dziurkacz są świetną zabawą.
Przeplatanie wstążki przez dziurki może nauczyć nas cierpliwości. Żeby dokończyć bałwanka, możemy wykorzystać do niego folię bąbelkową i kolorową taśmę klejącą. A może by tak zrobić teatrzyk i wykorzystać do niego bałwankową pacynkę? Oczy, nos, buzię i guziki można narysować mazakiem. Z drucików kreatywnych można wykonać ręce. Jeszcze tylko garnek na głowę i gotowe. Z żarówki można zrobić bombkę. Nakrętki mogą być pieczątkami. Zobaczcie, co się stanie, gdy odwrócicie nakrętkę. Mleko lub zafarbowana woda w szklance też może być bałwankiem. Oto moje bałwankowe pomysły. Mam nadzieję, że będą inspiracją do tego, żebyście wykonali swoje bałwanki. Miłej zabawy! Czy bałwanki zawsze muszą być białe? Nie. Możecie je zrobić takie, jakie tylko chcecie. Mogą być kolorowe, tęczowe, bajkowe. Wykorzystajcie swoją wyobraźnię do tego, żeby wasze bałwanki były jedyne w swoim rodzaju. Jest takie określenie Homo ludens. To koncepcja człowieka oznaczająca człowieka bawiącego się. Ludzie lubią rozrywkę. Może dlatego tak bardzo cieszą się ze śniegu. Oprócz tych, którzy muszą odśnieżać samochody. Optymiści znajdą pozytywne strony w każdej sytuacji. A tymczasem chciałabym podziękować wszystkim tym, którzy zasubskrybowali mój kanał. Przesyłam przytulasy i do zobaczenia!